Jeśli chcesz mieć 3 razy więcej wełny, to nie strzyżesz jednego stada 3 razy w roku, tylko trzykrotnie powiększasz stado. Jeśli my chcemy ciągle przedsiębiorców tylko strzyc, nie dając im możliwości do rozwoju, to uprzejmie informuję, że 3 miliony dzisiaj płacących składki zdrowotne, podatki i tak dalej, za chwilę milion ubędzie.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Marek Sawicki, poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego, marszałek Sejmu w Sejmie 10, marszałek senior w Sejmie 10 kadencji. Dzień dobry, panie marszałku, kłaniam się, witam.
Dzień dobry, dzień dobry.
Panie marszałku, hucznie pan świętował rocznicę pierwszą od wyborów, no czyli rocznicę przejęcia władzy od Prawa i Sprawiedliwości.
A nie widać tego po mnie?
No tak nieszczególnie jakoś, oczy niepodkrążone, forma dobra widzę.
Wie pan, no powiem tak, to nie jest jeszcze rocznica, to jest tylko rocznica wygrania wyborów, natomiast tak naprawdę rocznica będzie wtedy, kiedy utworzył się rząd koalicyjny, więc szampan mrożony jest na adwent.
Czyli szampan mrożony jest na 13 grudnia, tak? Ale panie ministrze, jak patrzy pan na to, co wydarzyło się przez ten rok, na dorobek wasz, no bo pan jest częścią tej ekipy rządzącej, to jest pan dumny?
Powiem panu tak, że ja jestem może nie dumny, ale na pewno zadowolony. Dlatego, że sytuacja z mojego obszaru, którą uważałem za najtrudniejsze i odradzałem, żeby w ogóle nie brać resortu rolnictwa, przez Czesława Siekierskiego, ministra rolnictwa, została dosyć dobrze zagospodarowana. To znaczy na początku było bardzo trudno, bo te protesty były bardzo mocno zmasowane i zorganizowane. Natomiast no jednak później udało mu się i porozumieć ze związkami zawodowymi i z protestującymi, ale przede wszystkim zrealizować te zobowiązania, które im wówczas złożył. I to była kwestia złagodzenia Zielonego Ładu i jasno trzeba sobie powiedzieć, że praktycznie on został wyrzucony do kosza, że kwestia ekoschematów, których rolnicy najbardziej się bali, w tej chwili z tych wyliczeń agencji wynika, że praktycznie 95% gruntów użytkowanych przez rolników z tych ekoschematów skorzysta, czyli dodatkowych płatności, że jednak uregulowano także kwestie związane z rynkiem ukraińskim, gdzie wydawało się, że po pełnym otwarciu granic na import żywności z Ukrainy, że powrót do ceł kontyngentów będzie niemożliwy, a jednak udało się to wynegocjować i na poziomie Komisji Europejskiej, i na poziomie także z Ukrainą.
Czyli nie ma dumy, jest zadowolenie.
Drugi ważny problem, proszę pana, to kwestia obronności i tu też Kosiniak-Kamysz no jakby wchodzi w świeżą działkę, sobie wcześniej mniej znano,
Czyli najlepiej wyszło to, gdzie zarządzają ludzie, jak rozumiem, PSL-u, tak?
ale jednak muszę powiedzieć, że kwestia budżetu, jaki jest na obronność i w tym roku, i w roku przyszłym, i także przyspieszenie chociażby budowy tej tarczy wschód, gdzie ja mieszkam na wschodzie, wiem, jak bardzo dla nas jest to ważne i ten niepokój ciągle porykującego niedźwiedzia z Zabuga słychać, więc Dobrze, że to ma przyspieszenie i dobrze również, że zauważył Kosiniak-Kamysz i także myślę, że minister Paweł Bejda, że trzeba część kontraktów renegocjować i przenieść część produkcji również w ciężar czy w możliwości naszego przemysłu zbrojeniowego.
Te obszary sobie radzą najlepiej, zdaniem pana ministra.
Polska Grupa Zbrojeniowa jest dużą, liczną, że tak powiem, grupą przemysłową i dobrze byłoby, żeby nie tylko importować, ale również tutaj produkować. Też kwestie infrastruktury. Wszyscy zarzucali, że
No to wszystkich ministrów z PSL-u pan marszałek powymienia teraz.
nie będzie, wie pan, szybkich kolei, że nie będzie szybkich kolei, że nie będzie też kwestii związanych chociażby z CPK.
No minister Klimczak w infrastrukturze, zaraz będzie o rozwoju i ministrze Paszyku.
Mamy jasny komunikat, tak, za 2 lata rusza zmodernizowany pod względem planu inwestycji port centralny. Ruszają także koleje szybkich prędkości, więc te inwestycje, które ta kontynuacja dobra, zresztą PSL wielokrotnie o tym mówiło, że nie wolno co wybory wszystkiego wywracać do góry nogami.
I armia, i inwestycje, jak rozumiem, tu kontynuacja, tak?
I armia, i inwestycje są kontynuowane, także rozwój tutaj i wcześniej minister Hetman i teraz minister Paszyk rzeczywiście dobrze sobie radzą, więc
Panie ministrze, to powiedzmy o tych obszarach, które nie wyglądają najlepiej w takim razie trochę jeszcze. O zdrowiu na przykład.
powiem panu
Czy w zdrowiu to już jest zapaść? Służba zdrowia to jest już w zapaści?
szczerze, dwa obszary są dla mnie bardziej niepokojące. Niepokojący jest obszar związany z przywracaniem praworządności. Ja to oczekiwałem większej skuteczności i aktywności samego ministra Bodnara, ale też doskonale rozumiem, bo wielokrotnie sami mówiliśmy, że nie będziemy naprawiać, nie będziemy przywracać praworządności poprzez łamanie konstytucji, łamanie ustaw. W związku z tym ten powrót do stanu sprzed roku 2016 jest w tym obszarze ogromnie trudny i także obecność Komisji Weneckiej.
No ale panie marszałku, jest też masa krytyki wielu ekspertów, bo już nie mówię o politykach Prawa i Sprawiedliwości, ale wielu niezależnych ekspertów, profesorów mówi o tym, że z tą praworządnością to u was też jest różnie, a często bardzo źle, że to, że nie łamiecie ustaw, to niekoniecznie jest zgodne z prawdą.
No tak, tylko mówię, żeby nikomu nie dokuczyć.
Mhm.
Ci mądrale profesorzy niechby podali lepszy przepis, lepszą formułę na naprawę tego wymiaru sprawiedliwości, bo ja uczciwie mówię, uważam, że należało
Ale to naprawa, zmiana personalna, jak na przykład w prokuraturze, to jaki lepszy przepis?
kwestię.
Jest przepis jaki jest. Nie ma lepszego ani gorszego, bo jest taki jaki jest, a wy go obeszliście.
Otóż nie, panie redaktorze. Zastosowany przepis został, to nie było żadne obejście. Jest prawidłowo zastosowany przepis, dlatego że prokurator Barski był w stanie spoczynku, został wadliwie przywrócony ze stanu spoczynku i z tego skorzystał minister Bodnar.
I zauważyliście to po 3 latach chyba, tak? Wcześniej nikt na to nie zwrócił uwagi, nagle na potrzebę sytuacji zauważono.
Ale przepraszam bardzo, do roku 2023 za prokuraturę odpowiada Zbigniew Ziobro. I to on firmował pana Barskiego, że tak powiem, swojego świadka na ślubie. Tu przyszedł minister Bodnar, szukał prawnych rozwiązań i rzeczywiście ten klucz prawny znalazł.
Ale to idźmy dalej. Ta praworządność, a drugi problem to gdzie, panie marszałku?
A drugi problem to niestety w odwróceniu Polskiego Ładu. I tutaj zarówno Ministerstwo Rozwoju, Ministerstwo Funduszy, jak i ministerstwa związane z całą gospodarką. Wydaje mi się, minister finansów przede wszystkim nie poradzili sobie, bo składaliśmy solenną obietnicę, że odwrócimy złe skutki Polskiego Ładu i że przedsiębiorczość skorzysta z różnego rodzaju form przynajmniej ulgi, jeśli nie wsparcia. Natomiast mamy, to nie chodzi tylko o składkę zdrowotną, no, ale składka zdrowotna, to co dzisiaj jest przedmiotem sporu finansowania Narodowego Funduszu Zdrowia, no to przecież skoro PiS wprowadził elementy finansowania części usług medycznych, przeniósł z budżetu do Narodowego Funduszu Zdrowia, to niech pani minister Leszczyna z panem ministrem finansów odwróci to i z powrotem część tych usług finansuje z budżetu, tak jak było to finansowane przed zmianami przez Prawo i Sprawiedliwość.
Rozumiem, że o składkę zdrowotną głównie chodzi, tak? Nie mówię, że tylko, ale to było chyba ta główna zmiana, która, jeżeli chodzi o przedsiębiorców. No ale to, panie ministrze, ale to jest teraz problem potężny, tak?
I jasno chcę powiedzieć,
Część już usług NFZ mówi tego, tego i tego nie będzie finansował, między innymi ostatnie informacje o neurologicznych przypadłościach. To dlaczego to nie jest robione w takim razie?
panie redaktorze, pytam publicznie panią Leszczynę i wszystkich, którzy zajmują się zdrowiem, kiedy w końcu weźmiemy się poważnie za reformę struktury zdrowia w Polsce, struktury szpitalnictwa. Przecież my mamy mnóstwo szpitali powiatowych, gdzie jest przerost ilości łóżek, gdzie jest przerost oddziałów, gdzie lekarze korzystają z Eldorado, zatrudniając się w 2, 3, 5 szpitalach i jeżdżąc tylko z dyżuru na dyżur.
To prawda.
I często nawet ich szefowie nie wiedzą, w których szpitalach oni pracują. Więc czas najwyższy, żeby wprowadzić jakąś nową strukturę szpitalnictwa. Ja mówię o tym od dawna, kiedy zlikwidowano stare województwa, że jednak te stare wojewódzkie szpitale w tych 49 byłych województwach, gdyby miały w swojej opiece, w swoim kręgu oddziaływania szpitale powiatowe i gdyby był jeden zarząd dla takiej grupy szpitali, tego wojewódzkiego i tych powiatowych,
Miałoby to większy sens, tak? No ale panie ministrze, ale to możemy sobie porozmawiać.
to mógłby koordynować oddziały, mógłby koordynować usługi, mógłby zastanowić się, gdzie poprawić diagnostykę, gdzie poprawić rekonwalescencję, gdzie potrzebny jest oddział ogólny, gdzie jest potrzebna pediatria.
Okej, panie... Jasne, ale panie ministrze, możemy sobie porozmawiać, podywagować i nakreślać różne scenariusze, tylko że nie ma żadnego planu rząd, jeżeli wiem, reformy szpitalnictwa.
I nie w każdym powiecie to wszystko może być. No ale teraz tak, jest... Nie no. No więc ja czekam na taki, panie redaktorze.
Brakuje pieniędzy w służbie zdrowia i kolejne usługi są wyłączane.
Nie no,
No to się dzieje przecież.
na litość boską. Jeśli pan ma dziurawy wór, To jeśli pan tam zechce wsypać,
To ile do niego nie dosypie, to ciągle będzie brakowało, to prawda.
to zawsze pan zgubi. I jeśli się tego dziurawego wora jeszcze raz nie utka, a to jest naprawdę poważny problem, dyskutujemy o tym tak naprawdę od 33 lat polskich przemian. Nic de facto w reformie służby zdrowia poważnego się nie wydarzyło. I czas najwyższy, żeby specjaliści od zdrowia, a nie politycy od rolnictwa siedli i zastanowili się, jak ukształtować strukturę lecznictwa w Polsce, żeby można było za te same pieniądze zrobić dużo lepiej i więcej.
Czekamy w takim razie na panią minister i na ekspertów. Może coś się wydarzy w tym obszarze, ale panie ministrze, jeżeli chodzi o tę składkę zdrowotną, to 4 miliardy mają wypaść właśnie z tego systemu, z tego, co miało iść do służby zdrowia i być przeznaczone dla przedsiębiorców. No to ma być w ramach tej ulgi dla nich.
Nie, panie redaktorze.
To ma sens w tej sytuacji? Jeszcze tą dziurę powiększać?
Panie redaktorze, powiem panu krótko i to mówię już w wielu swoich wywiadach. Stary góral mówił, jeśli chcesz mieć 3 razy więcej wełny, to nie strzyżesz jednego stada 3 razy w roku, tylko trzykrotnie powiększasz stado. Jeśli my chcemy ciągle przedsiębiorców tylko strzyc, nie dając im możliwości do rozwoju, to uprzejmie informuję, że 3 miliony dzisiaj płacących składki zdrowotne, podatki i tak dalej, za chwilę milion ubędzie. I co z tego, że my będziemy utrzymywali ten sam poziom płatności przez nich składki zdrowotnej, podatków, innych obciążeń na rzecz państwa, jak to stado maleje.
Jak wełny będzie wcale nie więcej, tak?
Więc jak sobie nie zdamy sprawy z tego, że budżet państwa tworzy się z produkcji i usług, a nie tylko i wyłącznie z obsługi budżetówki i programów socjalnych, to nigdy nie wyjdziemy na prosto.
Okej. Panie ministrze, na koniec radiowej części jeszcze jedno pytanie o trzecią drogę i jej sytuację. No, póki co sondażowo ona wygląda dużo gorzej niż w tych ubiegłorocznych wyborach.
Panie
10, 9, tak pokazują sondaże.
redaktorze, naprawdę niech pan mnie nie pyta o ośrodki kształtowania opinii publicznej, bo pan wie doskonale o tym, że od 30 lat akurat mnie badaniami pan nie zaskoczy, nie przestraszy.
Zjada was premier Donald Tusk chyba. Skonsumuje. Czyli Donald Tusk nie zje PSL-u, tak? I Polski 2050.
Natomiast muszę panu powiedzieć tak, że owszem, ja z tej ostatniej historii 20 lat, tak naprawdę od 2005 roku, a więc 19 lat, wiem doskonale, że kto dotykał się PiSu, kto PiSu tyka, z polityki znika. Ostatnie wchłonięcie Solidarnej Polski. I PSL wróżymy mu od 90 roku, dokładnie od przemian. Co kadencja nie wejdzie do Sejmu, co kadencja notowania pod progiem.
Nieraz pamiętam takie rozmowy, to prawda?
I chcę wyraźnie podkreślić, jest, było i będzie. W przyszłym roku obchodzimy 130-lecie i zobaczy pan, na 130-lecie notowania PSL-u będą dużo większe niż dzisiaj.
13% na 130-lecie, tak?
No myślę, że to jest minimum.
Co najmniej. Panie marszałku, bardzo dziękuję. Marek Sawicki jest gościem Sedna Sprawy. Kończymy radiową część programu. Dogrywka internetowa ciągle przed nami.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
Marek Sawicki z Polskiego Stronnictwa Ludowego, marszałek senior w Sejmie 10. kadencji jest gościem dzisiaj Sedna Sprawy. Panie marszałku, warszawski ratusz nie zgodził się na przejście Marszu Niepodległości. W tym roku, no oczywiście 11 listopada to jest ta data, kiedy zawsze Marsz Niepodległości od wielu już lat, kilkunastu chyba, przechodzi. To błąd prezydenta Trzaskowskiego? Powinien się zgodzić, czy nie?
Otóż, panie redaktorze, ratusz się nie zgodził, za chwilę sąd się zgodzi, a prezydent Trzaskowski zostanie, że tak powiem, z tą swoją decyzją, jak z decyzją o zdejmowaniu krzyży z miejsc publicznych, z instytucji publicznych w Warszawie.
Czy to niebezpieczeństwo dla Warszawy? No, ale doniesienia się pojawiają, że w kolejnych dzielnicach tam ostatnio były zdejmowane też, nie wiem, czy Włochy chyba, więc to się dzieje chyba.
Więc powiem panu szczerze, że jeśli jeszcze można było do tej decyzji myśleć, że Trzaskowski ma jakiekolwiek szanse na kandydowanie na prezydenta Rzeczpospolitej, to w tej chwili on jasno udowadnia, że nie chce. I że jest umowa wewnętrzna, że kto inny będzie tym kandydatem. W związku z tym
Pan marszałek znowu o tym premierze Tusku.
znowu muszą być tego typu wpadki. No, panie redaktorze, szachmat. W czwartek pyta pan mnie na korytarzach sejmowych, co będzie ze strategią imigracyjną, no nie? Bo przecież pan Donald Tusk zapowiedział. Ja mówię, że będziemy o tym rozmawiać w sobotę, jeśli ją ogłosi. W sobotę powiedział, że ma nową strategię imigracyjną i zablokuje cały proces azylowy w Polsce, ale jej nie ogłosił. No dzisiaj je ogłasza na rządzie. I na rządzie też jeszcze niewiele więcej wiemy, bo rząd dopiero będzie pracował, uszczegóławiał, pójdzie to w uzgodnienia międzyresortowe, ale dał jasny sygnał Prawu i Sprawiedliwości. To nie jest już wasz temat. To jest już mój temat, temat nowego kandydata na prezydenta i mało tego, w odróżnieniu od Mateusza Morawieckiego, akurat Donald Tusk ma szansę znaleźć wsparcie dla tego projektu w Unii Europejskiej. Bo wiele państw...
Ale Donald Tusk jest wiarygodny, panie marszałku. Można tak zmieniać zdanie w takich sprawach. Dzisiaj być tu, a jutro tu, a pojutrze jeszcze gdzie indziej. I za każdym razem ludzie mają uwierzyć, bo w tej sprawie to chyba premier już parę razy tak bardzo dużych woltów dokonywał.
Panie redaktorze, pan mnie pyta o wiarygodność, a ja panu powiem, że w polityce wiarygodność jest ważna, ale jeszcze ważniejsza jest skuteczność. No i teraz, jeśli to skutecznie ma doprowadzić Donalda Tuska do wyborów, to jeśli tę strategię zablokowania procedury azylowej w warunkach zagrożenia, bo przecież nie codziennie, w warunkach zagrożenia przeprowadzi i uzyska akceptację większości państw Unii Europejskiej, to będzie to jego osobisty sukces. To będzie to kolejne 3-4% do wyniku wyborczego prezydenckiego.
I pomyśleć, że parę lat temu jeszcze jako szef Rady Europejskiej mówił, że Polska będzie kary finansowe podnosiła za to, że nie chce przyjmować z unijnego rozdzielnika imigrantów.
Widzi pan, polityka zmienna jest.
W głowie się wtedy mu nie mieściło, prawda, że za parę lat do Konfederacji prawie się w tej sprawie zapisze.
Polityka to jest także sztuka, wie pan, reagowania na bieżące wydarzenia i bieżące zapotrzebowanie.
Z pewnością. Panie marszałku, z bieżących wydarzeń to uwagę opinii publicznej często ostatnio przykuwała sejmowa para, małżeństwo wiceministra sprawiedliwości Arkadiusza Myrchy i posłanki Kingi Gajewskiej. Pana zdaniem w tej sprawie coś nie gra, jeżeli chodzi o te ich środki na mieszkanie, dom, który nie został wpisany do oświadczenia majątkowego, dopiero po jakimś czasie ta darowizna została uwzględniona. Coś nie gra w tej historii, czy wszystko jest czyste i klarowne?
Panie redaktorze, wszystko wskazuje na to, że od strony prawnej nie ma większych problemów.
O, no, nie wpisanie tego domu, panie marszałku, no i zechcecie do więzienia zamykać za błędy w oświadczeniu majątkowym.
Powiem panu tak, nie jeden poseł się z tym spóźnił, nie jeden nie wpisał, nie jeden sobie przypomniał po dwóch, trzech kadencjach, więc to jeszcze to nie jest taki problem.
To prawda.
Natomiast uważam, że w kwestii tych lokali, z których korzystam, że sam też wynajmuję na Wiejskiej lokal już trzecią kadencję w tym samym miejscu. Jeśli korzystamy z lokalu, to nawet jeśli korzysta dwoje posłów, to jednak mimo wszystko powinno być to ograniczone do finansowania jednego lokalu, a nie ilości posłów, bo za chwilę będzie się po kilku posłów umawiało i zaczną sobie, że tak powiem, wynajmować całe hotele za pieniądze podatników, więc
A nie było takiej historii, że dwóch, nie wiem, kolegów na przykład sobie wynajęło porządny apartament?
nie przypominam sobie. Ja przypominam sobie rok 93, kiedy w Sejmie mieszkałem w tym jednym pokoiku sejmowym razem z kolegą posłem z mojego okręgu wyborczego, bo wtedy posłowie pierwszej kadencji, jak w akademiku, mieszkali po dwóch.
Jak w akademiku. No to faktycznie warunki spartańskie dość jak na parlamentarzystów. Panie marszałku, jeszcze chciałem zapytać o...
No ale ja wtedy niedaleko byłem po studiach, więc też pamiętałem warunki akademika, gdzie mieliśmy pokój w akademiku przyznany dla czterech, a mieszkało jeszcze trzech waletów, czyli to było 4 plus 3.
No tak, to takie czasy. Panie marszałku, też chciałem zapytać o kadencyjność w samorządach. Krytykowaliście te prawo, kiedy Prawo i Sprawiedliwość wprowadzało dwukadencyjność dla władz samorządowych. No teraz wy macie większość, wy rządzicie. Czy spodziewać się zmiany? Czy PSL wyjdzie tutaj z jakąś inicjatywą?
Nie wykluczamy, mówiliśmy już o tym, kilku polityków PSL-u się wypowiadało. Ja od samego początku byłem przeciwny. Ja byłem tym samorządowcem, który w 90 roku został wybrany najpierw na radnego, później przez Radę Gminy na wójta. I tę funkcję wójta sprawowałem przez półtorej kadencji, dopóki nie zabroniono nam łączyć funkcji wójta z funkcją posła, bo w drugiej kadencji samorządu zostałem wybrany na posła. Jeszcze przez 2 lata byłem i posłem, i wójtem. Ja uważam, że dwie rzeczy. Zakaz kandydowania szefom samorządów, a więc wójtom, starostom do parlamentu jest złym, dlatego że Ten związek nas wtedy wójtów, samorządowców, ze środowiskiem, z potrzebami środowisk lokalnych był tak wielki, że my stanowiliśmy swego rodzaju klub samorządowców w Sejmie, pilnując interesów daleko czy szeroko rozumianej prowincji. Natomiast sytuacja, w której mamy ograniczenie do dwóch kadencji, jeszcze w dodatku tak długich kadencji, pięcioletnich, to jest sytuacja, w której w pierwszej kadencji oczywiście staramy się zapracować na drugą kadencję i samorządowcy robią inwestycje, przygotowują projekty, planują rozwój swojej gminy, a później jak wiedzą, że to już jest ich ostatnia kadencja, to przychodzi następny i nie ma ani projektów inwestycyjnych, ani odłożonych pieniędzy, ani planów,
Dłuższe te kadencje są jednak, tak? No bo to 10 lat. Nie no, panie marszałku, no ale ludzie potem nie znikają, nagle się nie rozpływają, tylko myślą o karierze, nie wiem, na innych poziomach polityki.
ale już nie o karierze na poziomie gminy.
No ale w powiecie na przykład.
I stąd jeszcze raz podkreślam, naprawdę przestańmy się bać samorządów i społeczności lokalnych, jeśli nam się wydaje, że decyzją centralną my zaktywizujemy społeczność lokalną do takiego czy innego działania. Otóż zarówno w systemie dwukadencyjności w tej chwili zdarzają się samorządowcy patologiczni i w systemie wcześniej bezkadencyjności też zdarzali się patologiczni.
To będzie zmiana czy nie, panie marszałku?
Nie wiem, to zobaczymy, czy uzyskamy ku temu większość.
No ale żeby złożyć projekt ustawy, nie musicie mieć większości, wystarczy posłów w klubie.
Ja będę zachęcał. Ja będę zachęcał. Ja będę zachęcał.
Ale czy taki projekt się pojawi?
A to zobaczymy.
Czy...
No, ja też nie wiem, czy znajdę 15 w PSL-u, żeby się, że tak powiem, za tym podpisali.
No w PSL-u pan marszałek to do wszystkiego by 15 znalazł, czego by pan tam nie zaproponował.
Spokojnie.
Bardzo dziękuję.
Wie pan,
To jeszcze proszę, panie marszałku, dokończyć.
nie, bo już tak zabrzmiało trochę wszechmogącym i czasami jak ludzie zwracają się ze sprawami beznadziejnymi, to im odpowiadam, że to nie jest telefon wszechmogącego.
Nie no, ale w klubie PSL Nestor klubowy to myślę, że na wiele sobie może pozwolić. Bardzo dziękuję za tę rozmowę, za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Marek Sawicki, Polskie Stronnictwo Ludowe, marszałek senior w Sejmie 10. kadencji, były szef resortu rolnictwa. Dobrego dnia państwu życzymy.
Radio Plus. Sedno sprawy.